Szanowni Państwo, Pani Karolino, jest Pani pierwszą osobą, której wręczam tą piękną statuetkę symbolizującą gminę Niedźwiedź. To jest
To dzisiejsze wydarzenie jest dla mnie takie bardzo wyjątkowe. To jest takie przeżycie, które tak bardzo mocno zasiada w moim sercu, dlatego że ja widzę piękno i dobro serca tych ludzi. I to ten wzrok, który pada jeden na drugiego, te wszystkie uśmiechy, te wszystkie wymiany wdzięczności. Myślę sobie, że lepszego momentu nie ma, żeby sobie nawzajem podziękować za to, że po prostu jesteśmy tak dobrymi ludźmi. Za to, że zawsze byliście, za wszystkie godziny po godzinach, za wasze otwarte serce i pomocną dłoń.
Została Pani koordynatorem roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Czym dla Pani jest to wyróżnienie?
Jest, przede wszystkim jest dla mnie ogromnym zaskoczeniem. Nie spodziewałam się takiego wyróżnienia. I jest mi bardzo, bardzo to miło. Jeszcze jak do tej pory mam, jak słychać, trzęsący się głos. Naprawdę dla mnie praca społecznika tak naprawdę jest czymś tym, co lubię. Po prostu co lubię robić i pomagać innym.
Ta gala dzisiejsza jest po prostu efektem naszej ciężkiej pracy, a szczególnie pracy, ciężkiej pracy Karoliny, która musi to wszystko planować. Więc jestem ogromnie wdzięczna, że mam kogoś takiego obok i po prostu wszystko wspiera mnie i po prostu to, co sobie zaz- zaznaczymy na naszym notesie, odhaczamy i po prostu to jest niesamowite, że możemy się tak razem rozwijać i bardzo się cieszę. No, jest to dla mnie ogromne wyróżnienie.
Było to zaskoczenie dla ciebie?
Oczywiście, że tak, zwłaszcza, że organizowałyśmy to razem i jakby ja ciągle byłam tutaj i nie spodziewałam się tego strasznie i no, no, to było mega zaskoczenie.
Ale zadowolenie jest.
Oczywiście, że tak. To jest mega wyróżnienie, zwłaszcza, że no, no nie zawsze się dostaje taki tytuł, prawda?
Dzisiaj takie podziękowanie i jest to jakiś rodzaj wzruszenia podczas takiej gali?
Pewnie, że tak, bo wie pani, każdą, to znaczy to, to podziękowanie jest takie zaskoczeniem dla nas, bo, bo my strażacy jesteśmy od odniesienia pomocy, tak? Ale ta pomoc taka była inna tym ludziom, którzy potrzebowali tej pomocy w czasie działań wojennych. No, na pewno zaskoczeniem dla nas ochotników jest to z Lubomierza.
Od wszystkiego serca dziękuję bardzo za wasze otwarcie serca, za otwarcie domu, za wsparcie, za miłość, którą uwidzieli wszyscy ukraińskie matki, żony, dzieci. Niski ukłon.
Tu się zgromadziła duża liczba y, naszych sąsiadów z Ukrainy, tu znaleźli swoje miejsce i w tej chwili to wystąpienie ich takie wzruszające tych pań, które tutaj kilka słów mówiły, i te poprzednie jest bardzo budujące. Ale co najważniejsze jeszcze, jako pedagog nie mogę nie zauważyć tego nośnika wychowawczego.
To przecież jeżeli się zaszczepi tę chęć pomocy u tych małych dzieci, to będzie to procentowało później. Bardzo miła, sympatyczna uroczystość.
Które z tych działań podejmowanych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku uważa Pani za najistotniejsze?
Myślę sobie, że ta pomoc Ukrainie to pochłonęło nas bardzo. My bardzo mocno też zmieniliśmy plany naszych działań na cały ten rok. I myślę sobie, że to było też takie działanie, które pozwoliło bardzo mocno zjednoczyć wolontariuszy międzypokoleniowo, że nie skupiliśmy się tylko i wyłącznie na tych najmłodszych i ci najmłodsi na najmłodszych, tylko zaangażowaliśmy zarówno seniorów, osoby dorosłe, dzieci, przedszkolaki i to było chyba takie działanie, które pokazało nam, że warto.
Dzisiejsza gala, dzisiejsze święto to przede wszystkim święto wolontariuszy, czyli tych, którzy pomagają bezinteresownie, a wśród nich wielu młodych ludzi.
Tak, to wspaniałe. Ja się bardzo z tego powodu cieszę, że w powiecie limanowskim, na tym terenie zagórzańskim mamy wiele ludzi dobrego serca, otwartego serca, tych, którzy pomagają, wspierają, poświęcają swój wolny czas tak naprawdę na to, by służyć tym, którzy potrzebują różnego wsparcia, pomocy. To jest wspaniałe, piękne.
Jaką byś dał radę tym, którzy się nie mogą zmobilizować, żeby wstali i zaczęli coś robić dla innych?
E, Myślę, że warto po prostu spróbować e, trochę wejść w buty tych ludzi, którzy, którzy takiej pomocy potrzebują. E, I myślę, że to od razu powinno być takim e, sygnałem do tego, jak ciężko czasami niektórym jest i o tym, że jednak warto pomagać.
I to daje też taką wewnętrzną satysfakcję.
To daje fa- satysfakcję przede wszystkim, tak.
A gentleman will walk but never run. Oh, oh, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Oh, oh, I'm an alien.